Dwa kamasze, dwie B F
Dobra, są, są trzy auta, są trzy auta po dwie osoby, tak?
To co, lecimy?
Tak, i dwie B F.
Oni są w tych kamaszkach yy, z tym.
Lecimy z nimi, dawaj.
Dwie kamaszki, kara kara i dwie bewki. Nic
Co, lecimy?
A, oni strzelali już.
Jarmo, Jarmo do mnie, Jarmo do mnie i chodźcie.
Strzelali, więc możemy.
Strzelali do nas już.
Jestem, chodźcie. Dobra,
Ej, ich tu dużo jest pod urzędem.
Strzelają do nas, strzelają pod urzędem, strzelają pod urzędem.
Budowa, chodźcie, budowa, nie strzelajcie się na ulicy, nie strzelajcie się na ulicy. To
O, bez kitu weź budowa, rotacja, rotacja.
Ta, budowa,
Szczurek, szczurek.
Wstawaj, pomocy.
Dobiegamy do budowy, dawać, dawać, dawać.
Na budowę, na budowę, na budowę, ala, ala, ala.
Na budowę.
Ol budowa.
Biegną z drugiej strony, z drugiej strony biegnie
A, strzelają do mnie, ja nic nie powiedziałem, to jest dwóch, to jest dwóch, to jest dwóch.
Ej, ale R S sześć, kto dojechał R S sześć?
Nie, R S sześć, odjedź stąd.
R S sześć, odjeżdżaj.
Kurwa, jak wy to robicie? Było mówione na radiu, możecie się ogarnąć?
Śpi.
Podjeżdżam to R S sześć, nie odpierdalajcie takiej lipy next time.
Budowa jest ich dużo.
Gdzieś budowa, ta.
Ta, są na budowie.
Robimy plecy.
Jamery, jamery, jak to za wami.
Podaj się.
Od mojej strony.
Ręce podnoś już.
Podaj się, plecy, podaj się!
Centrum budowy.
Centrum, centrum.
Podaj się, podaj się, podaj się!
Dobra, ja wyjeżdżam z budowy.
Czterech jest chyba. Dużo jest.
Ej, lewa strona budowy, policja.
Okej.
Okay. Ale muszę się bandażować.
Leży jeden.
Dobrze.
Dojazd, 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 dojazd.
O jest,
Dojazd, dojazd,
Od bramy, od bramy jeden, od bramy.
Masa, masa.
Brama jeden, brama jeden. Brama od tego.
Jarmo, prawo, prawo!
Od cardilera. Brama cardealer, brama
Leży jeden!
Dobrze.
Pomocy!